Witam wszystkich serdecznie na najprawdopodobniej zakończeniu oczywiście Hero Zero na PL26. Możliwe, że jeszcze będą jakiś odcinek 1 lub 2, ale możliwe, że to będzie najprawdopodobniej to już ostatni odcinek, po prostu finałowy odcinek z Hero Zero na PL26. Powiem tak, zanim zadacie właśnie jakieś pytania czy coś, dlaczego kończę, czy pójdę na PL27, czy sprzedam, czy dam konto, to spokojnie, wszystko omówię, Boże, wam powiem, co będzie na filmie. Więc to będzie oczywiście długi film, więc nie wiem, przygotujcie sobie coś, nie wiem, do jedzenia, czy do picia, no bo to będzie, szczerze mówiąc, dla mnie troszeczkę, powiem tak, to będzie film troszeczkę dla Plejady, czyli dla Hero Zero trochę nieprzyjemny temat, bo jest troszeczkę sporo do opowiadania, więc powiem wam powody, dlaczego, no i po prostu inne sprawy. Więc co? Pierwsze pytanie, które mogą być na komentarzach. Oczywiście jak ktoś chce, możecie oczywiście zadawać pytania lub swoją opinię, sugestie na temat Hero Zero, czy nie wiem, w sprawie mojego konta, nie wiem, wszystko w razie czego możecie napisać w komentarzu, czy lajki, czy unlajki, to wszystko od was zależy. Dobra, to zaczynam oczywiście od pierwszego pytania. Dlaczego kończę? Różne są powody, dlaczego kończę. Czy z nudy, czy niechęci, czy ogólnie z grania, ale jedna najważniejsza rzecz. Przez Plejadę. Dlaczego? Szczerze mówiąc, grając na serwerze od samego początku, ogólnie tylko zmarnowałem jedynie tyle energii, nie chciał mi się po prostu to doliczać, tyle ogólnie straciłem energii przez całą grę, no jeszcze tam przynajmniej dorzucić wczoraj, bo wczoraj ogólnie nie grałem, tleny i energię, czyli ogólnie straciłem w sumie około jakieś 500 tlenów i około 2000 może energii. Nie wiadomo, no tak plus minus, przez całą oczywiście grę, czyli ogólnie przez PL26. Tutaj macie wszystko opisane, co i jak, ile 10 leveli miałem od iluś tam dni. Więc tu macie wszystko napisane, co i jak. Najlepsze TDM, jakie miałem ogólnie, więc tak się prezentuje. Ale ogólnie sprawa wygląda tak. Dlaczego ogólnie kończę? Więc ogólnie przez Plejady, bo jeżeli ktoś nie wie lub wie, dużo osób w ogóle pisa na Discordzie, w ogóle bardzo mam dużo wiadomo, Boże, niektórymi zrobiłem wywiad z niektórymi osobami z jakby powiedzieć, no po prostu zapytałem się osoby z kilkuletnim oczywiście stażem, na przykład Asmodhéusa, Naibana i innych tych osób, więc ogólnie ode mnie zacznijmy, że ja kończę z powodu kasyna nielimitowanego, bardzo słabe aktualizacje, które wprowadzają do Hero Zero, bardzo mało znaczące w Hero Zero. Po prostu brakuje mi to, co było dawniej. Dawniej było fajnie, dawniej to było chyba nawet zanim jeszcze TaksiZRT, jeżeli dobrze pamiętam tego youtubera, nie wiem, jeżeli źle wymawiam jego nick, to sorry. On grał na Hero Zero. Wtedy było przynajmniej 5000 graczy, tam bardzo mocno się trzymało 3000 osób na jednym oczywiście świecie. A teraz to ledwo na 3000 osób już może być nawet 2500 tysiąca. Po prostu jest już, jakby powiedzieć, powoli już brak ludzi już na tym świecie. I to jest bardzo dla minus Playady oczywiście, bo po prostu, no właśnie, przepraszam w razie czego. Po prostu brakuje, jakby coś Playata zrobiła, coś ciekawego. Przynajmniej głównym problemem Playady jest te kasyna, bo większość osób odpadło przez kasyno. Przykładowo, nie wiem, czy oglądaliście film Mati Proziom, jeżeli dobrze pamiętam coś jego nick, jeżeli tak, to pozdrawiam cię oczywiście. On omawiał ogólnie wszystkie światy na polskich serwerach, że ogólnie większość osób skończyło przez kasyna nielimitowane. Więc szczerze mówiąc, mocny cios dla Hero Zero będzie te kasyno nielimitowane. Więc ja bym po prostu kompletnie bym usunął, albo przynajmniej dał raz lub dwa razy w roku. A nie kuźwa 3 lub 4 razy w przeciągu miesiąca lub dwóch. No po prostu to jest hipokryzja dla Hero Zero. Sam Naiban pisał, żeby nie dodali tego kasyna na Discordzie, bo jest oczywiście Discord tam grupowy Hero Zero, jeżeli ktoś nie wie. Dużo, mnóstwo osób pisało z innych tam światów, czy tam z Grecji, czy tam i Turcji, czy tam Anglii, żeby też nie dali oczywiście kasyna nielimitowanego, bo psuje grę. Nieważne oczywiście, że wydajesz na to grę i jesteś zadowolony, ale pomyślę też oczywiście od osoby, którzy też grają free to play, czyli nie wydają żadnej kasy, albo po prostu symboliczne dwie dychy na pakiet startowy, więc no po prostu czuję się tak, że Playata trochę robi w ciula. Oczywiście można przeklinać, bo YouTube da zaraz ograniczenia wiekowe, więc po prostu kasyno, przez to, że kończę to tak, kasyno, aktualizacje są bardzo słabe, Jedynie chyba tam jedną czy dwa doby były aktualizacje w przeciągu 2020 roku. Jedynie tutaj co tu mogli dać w 2021 roku, to jeżeli jak jesteś zestunowany, to też możesz dać stuna. To tylko tyle takiego ciekawego dodali. I więcej super tego kopalni i generatora możesz dodatkowo zbudować. A szczerze mówiąc też właśnie mi nie pasuje te poziomy 50, jak w sumie tu pokazujecie. Boże, jak wam pokazuję, że tu są poziom 50, też mi oczywiście nie pasują, mogli, nie wiem, dodać przynajmniej maksymalnie 40, przynajmniej 35, bo nikt nie pije 50 na levela. Osoba, która po prostu ma najwyższy poziom, Boże, procenty w kryjówkach, to jest chyba 70%, jeżeli dobrze myślę. No, nawet nie wszyscy mają 65%, więc po prostu też trochę głupota, żeby dawać no tyle procentów, no ale cóż. Kolejna sprawa to jest administracja. Administracja do Hero Zero. Powiem tak, do administracji to szczerze mówiąc, powiem tak. Raz była zła, raz dobra, ale głównie była zła. Szczerze, na forum bardzo dużo pomagali. Było na przykład raz taki, nie wiem, czy ktoś widział na odcinkach, bo dużo mówiliście mi o odcinkach, dlaczego miałem ponad 100 tysięcy komentarzy, no bo osoby po prostu boty używali, że mnie zapraszali do drużyny. Więc po prostu napisałem, żeby to usunęli i dopiero to zrobili po 5 dniach. Długo, ale zrobili to. Trochę pomagali na forum, to chociaż ten plus, że są aktywni na forum. Próbuję wszystko naprawić, co tam ktoś z was zgłosi, czy coś, jakiś błąd, czy coś. Nie wiem, czy na błąd. Głównie tylko zgłaszałem te boty jedynie i osoby, którzy wysyłały linki skamerskie. Tylko tyle. Więc ogólnie nie słuchają po prostu graczy w większości, bo bardzo mnóstwo osób, nawet też na forum ogólnie piszą, żeby nie dodawali czegoś, albo chociaż to zmienili. Nie wiem, czy oni to po prostu to dodawają, bo coś tak po prostu czuję, że olewają graczy i robią po prostu no jak chcą. No ale cóż, taka jest, no jakby powiedzieć, no po prostu ja rozumiem, że Playata musi zarabiać, żeby się utrzymać, ale jaki to jest sens? Powiem tak, szczerze mówiąc rozmawiałem z Asmodheusem trochę i powiem wszystko, co on napisał ze względu na Hero Zero. Oczywiście można też przeczytać na głównym Discordzie, ale on mi mniej więcej troszeczkę napisał. Napisał, naprawdę imponujące te nowe serwery. Wszyscy jesteśmy bardzo zaskoczeni taką decyzją, ponieważ nasze serwery są tak zapakowane. Tworzenie serwerów było nieoczekiwane i bardzo... Nieoczekiwane, konieczne, bardzo przydatne, warto było to ukryć, jak wielki sekret. Zamiast jednoczyć graczy wokół naprawdę innowacyjnej zawartości lub gromadzić pozostałych pracowników opuszczonych serwerów, czyli po prostu graczy, gracze mogli mogli mieć nadzieję, że będą mieli deweloperów, którzy twierdzą wprowadzenie nowości. Niestety oni się, jakby powiedzieć, sprzedają dla przepustek sezonowych, nowe serwery, pakiety oczywiście, które niedawno dodali jakieś pakiety właśnie adwentowe, kasyna nielimitowane, to już oczywiście, no to już mówię, niż łatanie jakiejś gry lub po prostu dodanie jakiejś, nie wiem, aktualizacji dla większych osób, po prostu kto ma większe levele, to po prostu przynajmniej też dla nich przydałby się jakieś jakieś aktualizacje. Bohaterowie postaci osiągnięcie nie zwracają na to uwagę. Naprawdę błędy po osiągnięciu maksymalnego poziomu to już lub już istniejące takie jak błędy gangów, walki drużynowej, które są powszechne. Na przykład trofeum, którym, wiecie, nie da się zdobyć, no bo dużo osób blokuje te trofki. Nie wyobrażę sobie również lepszej komunikacji, a moderatorzy naszego forum są związanymi rękami i nogami. Lub samego dnia treści jutra zaskakujące aktualizacji będąc teraz czteroletni gracze najprawdopodobniej jeden z twoich najbardziej nieustępliwych współpracowników. Uważam, że twoja praca jest strasznie, oczywiście praca Plejady jak coś, że twoja praca jest strasznie leniwa, powtarzający ten sam przepis, błędy, nie przejmujące się graczami, piszący do was, nic kompletnie nie robicie. Pozwalacie, aby baza, która pozwoliła ci oślepić, umierający powoli już grę. Więc bardzo bym prosił, żebyście utrzymali tą grę, no po prostu, jak to się mówi, bo trochę ciężko mi jak to powiedzieć, przetłumaczyć to na angielski. Troszeczkę korzystam jak w razie czego z tłumacza. Po prostu posłuchać graczy, a nie dodawać jakiś serwer co 6 miesięcy. Niestety w rzeczywistości jest to ta sama gra z nielicznymi, a jakby powiedzieć, aktualizacjami, mniejszością. Teraz jest oczywiście mniejszość osób, które gra na starych już serwerach, przez oczywiście kasyna, bo to widać gołym okiem. Błyskawiczne początki i prawie natychmiastowe upadki nowych serwerów, kto na tym naprawdę skorzysta. No, dla mnie to po prostu nikt. Widziałem już bardziej uczciwe prace i lepiej zasłużone pieniądze. I oczywiście jestem Asmodhéus z Francji 10, serwera Francji 10 i nie pochwalam metod Hero Zero i administracji do oszustw. Proszę o dbanie o wszystkich graczy, którzy chcą grać dalej w dobrych warunkach, uczciwych, a nie nękać i traktować jak do dupy. Czy to po prostu tak.
No więc tak właśnie się prezentuje właśnie cały, jakby powiedzieć, opinię Asmodhéusa. Powiem tak, mogłem troszeczkę przekręcić też niektóre zdania czy coś, ale mówię, ja trochę za bardzo się nie znam na angielskiego, za bardzo. Korzystałem też oczywiście tłumaczę jakoś tak, więc jeżeli czegoś było nie zrozumiał, to bardzo przepraszam, ale jak mówię. Gadałem też oczywiście z Naibanem. Naiban też oczywiście możliwe też będzie kończył na PL26. Nawet chyba tutaj napisał, tutaj już dobrze pamiętam w opisie, właśnie, że będzie robił live'a na PL27 pogadankowy, więc jeżeli ktoś chce, to zapraszam oczywiście do niego. On też będzie chyba chciał iść na PL27, więc mu oczywiście życzę powodzenia. Nie mówił nic o tym, czy sprzedaje konto na PL26 czy coś, nie wiem, więc ja oczywiście jego tajemnicę mu zostawiam. Tylko jedynie co on powiedział, że Playata nie słucha graczy, bo też oczywiście do nich coś tam pisał, żeby też nie prowadzili kasyna limitowanego, już nieraz pisał, ale oczywiście to ignorowali totalnie. I co mogę powiedzieć? No po prostu no nic nie dopili, więc powiem szczerze, no jeżeli tak będzie się prezentowała Playada, to nie rzecz, to po prostu w dalszych latach, no nie liczę na to, że będzie Playada miała jakiś sukces, no bo powiedzmy szczerze, teraz można zobaczyć, że jest dzisiaj 18 luty, przykładowo, to zobaczcie już, ile osób już odeszło z tego PL26. Już tacy wielce osoby jak niektórzy osoby z Case House już się sprzedawają, kilka osób z Malza Team, nie wiem jak z Mafii, bo widziałem po prostu już posty na Facebooku, że niektórzy się już sprzedają i po prostu możliwe, że nie wiem, czy idą na PL27, czy po prostu już zostają na tym, nie wiem. Już po prostu niektórzy się sprzedają, tu już na przykład Owczarek się już skończył grę. Zobaczcie, ile już osób topowych już kończą grę. Można to zobaczyć nawet gołym już okiem, że wcześniej było tak dobrze. Przed oczywiście kasynem, albo jedną, chociaż jednym kasynem. A teraz to już zobaczcie, ile już osób odchodzi z tej gry, nie mówiąc oczywiście na innych oczywiście światach. Przykładowo wezmę P24, to też oczywiście kończą. Przez oczywiście kasyna, bo no nie wiem właśnie, co mam powiedzieć. No po prostu jeżeli tak będzie Playada leciała z tymi kasynami, bo głównym problemem właśnie to są kasyna, które na przykład jeden wyda na przykład, nie wiem, 1000 zł i już po prostu ma wywalone w innych i jest po prostu, jak to powiedzieć, niepokonany już na tym PLN-u. Więc powiem tak, Playada jeszcze może się utrzymać przez kilka lat, bo na pewno znajdą się tacy osoby, które będą chcieli dawać kasę na przykład za 1000 zł czy 2. Wiecie, w zależności kto chce, wydaje, kto nie chce, nie wydaje, ale głównym teraz problemem są kasyna, bo kiedyś oponki nie były takie Kiedyś takie znaczenie tego, że oponki coś dawały. A teraz oponki bardzo dużo dają. Więc po prostu polecam dla Playaty kasyno usunąć albo chociaż dać jedno czy dwa na cały rok. Karnety mogą zostawić, bo karnety są oczywiście bardzo świetne. Jak na 17 zł na przykład, ja daję 17 zł na Steamie, ale wy pewnie kupicie za 20 zł na przeglądarce, to i tak jest bardzo wart swojej ceny, bo dostajecie dwa razy więcej oponków, plus jeszcze dostajecie seta, energię, ceny, monety i inne tam rzeczy, więc to oczywiście jedyny to jest sens właśnie kupywania tych karnetów. Pakiety są dla mnie troszeczkę, jakby powiedzieć, powiem tak, ostatnio słyszałem, nie wiem, czy to prawda, ja teraz oczywiście tego nie mogę sprawdzić, słyszałem, że na przykład jak gracie w Turcji, Boże, jak kupujecie oponki i jak zmieniacie walutę na Turcję czy coś, bo Turcji macie chyba najtaniej, oni zwiększyli teraz ceny, więc teraz to już po prostu teraz wygląda na to, że będą was już trochę cisnąć was z kasy, więc po prostu te pakiety mogły być też lepsze, bo po prostu żadnym życiem nie ma po prostu, jakby powiedzieć, już trochę odrobinkę sensu kupowania tych pakietów. No wiadomo, pakiety niektóre mogą być dobre, ale niektóre mogą być złe. Aktualnie te pakiety są takie, wiadomo, średnie. Już prędzej ten pakiet adwentowy był trochę dobrą decyzją, ale to już było tak, musiałbyś codziennie się logować. Więc moim głównym po prostu problemem będzie ta kasa. No nie wiem, zobaczymy, jak będzie w przyszłości z Hero Zero, bo no powiem tak, no po prostu będzie ciężko, jeżeli będzie się tak po prostu gra. Dobra, to już pomijając te kolejne pytania, bo szczerze mówiąc miałem mówić tam kolejne pytania, ale chyba tam już powiedziałem kilka pytań, nie mówiąc oczywiście, że drugie, trzecie pytanie. Więc kolejne pytanie będzie pewnie najważniejsze. Czy sprzedaję konto, czy przekażę, czy coś. Powiem tak, konto nie sprzedaję, więc spokojnie nie będę tam w razie czego sprzedawał do komuś innemu, żeby na przykład wykorzystywać mój konto na oszukiwanie, bo było wiele akcji z tym, że mogli oszukiwać, więc konto nie sprzedaję, możliwe, że stracę, no ale cóż, przynajmniej osiągnąłem, co mogłem osiągnąć. Akurat mój rekord bycia w topce osiągnięte, najwyższy byłem 39, było oczywiście pokazane na odcinku czy na live, więc jestem z tego powodu bardzo zadowolony, że byłem w 39 miejscu, więc Po prostu cieszę się, że udało mi się zrobić taki wynik. Oczywiście wam bardzo serdecznie oczywiście też dziękuję, że oglądaliście przez te 5 miesięcy w sumie, bo w sumie za kilka tygodni będzie 5 miesięcy, więc dziękuję wam oczywiście serdecznie, że oglądaliście do końca. Profil oczywiście, Boże, nie profil, konto może przekazać dla Zosi, Samosi, żeby po prostu się rozwinęli, bo oni zostają na PL26, więc jeżeli ktoś chce jeszcze tam dołączyć do drużyny czy coś, no to zapraszam, bo tam szukają tam 3 osób, czy tam dwóch, nie wiem. Więc oczywiście konto zostanie przekazane, oczywiście nie podaję loginu, hasło, tylko po prostu będę tam robił jakieś ataki. I teraz tak, kolejne pytanie, czy będę grał na PL27? Jak wspomniałem na odcinku na starcie, nie, nie będę grał. Dlaczego? Powoli idę na Shakesa. Tak, pójdę oczywiście na Shakesa, jak będzie nowy świat Polski, to od razu tam idę grać na Shakesie. Bo po prostu, jak już mówiłem wiele razy, raz idę na Hero Zero, raz na Shakesa, Hero Zero, Shakes i tak dalej, i tak dalej. I tu przynajmniej powiem tak, szkoda też Hero Zero, że nie dodali, Boże, nie mogli dodać, że jak na przykład nie będziesz aktywny przez miesiąc, to konto dalej, żeby istniało, a nie, że po prostu jak nie będziesz przy przeciągu miesiąca, no to konto usuwają. Bo tak to nie ma jakby powiedzieć przywracania już po prostu konta, po prostu już konto stracone. Niby są plotki, że można przywrócić konto, jeżeli po prostu jest to całkowicie usunięte, ale to na forum trzeba pisać. Nie wiem, o tym jeszcze nie miałem takiej po prostu, jak powiedzieć, sytuacji, więc co mogę powiedzieć? Przechodzę na Shakesa, jak będzie świat nowy, chyba tam 39 czy 40, już nie pamiętam, jaki tam był ostatni, bo mimo to, że Shakes jest też większym pay to win, ze względu na te lochy, ale tam przynajmniej coś dodawają w Shakesie, słuchają graczy w większości. Ostatnio tam dodali jakąś nową klasę i nowe jakieś lochy specjalne, więc to chociaż można dać plus dla Shakesa, że coś robią, coś wprowadzają dla wyższych leveli, ale oczywiście Hero tego nie mogą wprowadzić, bo im się nie chce, albo po prostu, nie wiem, nie słuchają po prostu opinii, więc powiem tak, widzimy się oczywiście na Shakesie, najprawdopodobniej to już będzie już może ostatni już odcinek, może będzie jeszcze jeden odcinek, zobaczymy, może zrobimy jeszcze jednego live'a ze startu PL27, bo mam tam już zrobione, jakby powiedzieć, konto, więc oczywiście tylko zobaczę, ja nie będę to grał jak coś. Zobaczyć po prostu, ile osób się po prostu, no, będzie pchało do przodu. Oczywiście wam życzę oczywiście sukcesu na PL27, wszystkim życzę powodzenia i co? I to tyle. No, 21 minut nagrania, więc chyba było spoko. No chyba nigdy takich długich i informacji odcinków nie nagrywałem, więc Dobra, więc to tyle z mojej strony. Jeżeli o czymś zapomniałem powiedzieć, czy nie wiem, napiszcie oczywiście śmiało w komentarzach. Pamiętajcie o napisaniu swojej opinii, czy na pozytywnej, czy negatywnej, od was oczywiście zależy. Ja oczywiście będę wszystkie komentarze czytał i odpowiedział, albo dawał jakieś serduszka. Najlepsze mogą po prostu dać serduszka. Dobra, to chyba tyle. Przepraszam, <laughs> że się powtarzam, ale wiecie. Ciężko tak powiedzieć swoim sposobem. Więc jeszcze raz. Życzę wam powodzenia na PL27. Mam nadzieję, że będziecie być w topce. I życzę wam po prostu dalszych sukcesów. Więc widzimy się oczywiście na Szakesie, jak będzie start serwera. I dziękuję jeszcze raz za obejrzenie tego drugiego odcinka. Jeżeli obejrzałeś do końca, napisz, nie wiem, na przykład Hero Zero, zmień się. O. <laughs> Nie wiem, tak jak ktoś obejrzy do końca, napisz Hero Zero, zmień się. I wtedy może, nie wiem, przepnę serduszko. Dobra. To tyle z mojej strony. Dziękuję jeszcze raz za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli wam się oczywiście spodobał, może zostawić łapeczkę lub łapeczkę w dół. Napisanie oczywiście jeszcze raz opinii. I to tyle. Zapraszam serdecznie jeszcze na Discorda i na Instagrama. Linki będą w opisie, bo tam wczoraj dałem zdjęcie nowe na Instagramie. Dobra. Na razie, cześć i jeszcze raz powodzenia na PL27.